Nie będzie odkrywcze, jeśli powiem, że protest polskich rolników jest na Ukrainie szeroko komentowany. Pomysłów, jak sobie z nim poradzić, jest wiele. No i powiem tak, idąc za jednym z wątków, wydaje się, że wcale nie marginalnym, to na punktowe akcje ukraińskiego wywiadu na terenie Polski jest jeszcze za wcześnie. <laughs> Witam Was. Idąc za ukraińską Wikipedią, Dimitr Korczyński to ukraiński polityk, osoba publiczna, pisarz, filozof, dziennikarz, prezenter telewizyjny i publicysta. Nazywa siebie profesjonalnym prowokatorem i budzikiem ludzi. Chłop to stara gwardia ukraińskiej polityki. Tutaj foto ze wspólnej konferencji prasowej wraz z Aleksandrem Duginem i Oleksiejem Arestowyczem. Panowie są jeszcze młodzi. Ale po co wam to mówię?
Nie, nie wiem.
Mówię wam to dlatego, ponieważ chciałbym wam uzmysłowić, że pan jest szeroko znany w wąskich kręgach, w kręgach radykałów. No i tak prowadzi on kanał na YouTubie, całkiem, całkiem spory, bo ponad 300 tysięcy subskrybentów. Zajmuje się tam tematami politycznymi. No i tak raz, dwa razy w tygodniu omawia bieżączkę. Pod koniec każdego odcinka odpowiada na pytania widzów. No i dostał pytanie, co zrobić z Polakami, którzy blokują ukraińską granicę. Swoją odpowiedź zaczął od stwierdzenia, że przyjęło się stosować środki lustrzane.
Браті, ви питаєте, що робити з поляками, які перешкоджають кордону. Ну, в усьому світі вводяться якісь зеркальні заходи.
Pomysł, który krąży po ukraińskiej infosferze od pewnego czasu, to bojkot polskich produktów z naciskiem na polski nabiał, ponieważ mamy tam stosunkowo duży udział w rynku. Parę dni temu nawet sam minister gospodarki Ukrainy, Taras Kaczka, sugerował, by niszczyć polskie produkty żywnościowe na półkach marketów, a nawet całe samochody. Tutaj dla przypomnienia. A jeśli obojętność na przemoc wobec ukraińskich towarów w Polsce zostanie zachowana, to nie zdziwią mnie zniszczone ciężarówki z polskim serem lub po prostu zniszczone polskie towary na półkach ukraińskich supermarketów.
Тобто, якщо ми не можемо провозити свою агропродукцію зараз через Польщу, то, вірогідно, було би потрібно обмежити споживання польської агропродукції в Україні. Кажуть, що Відсотків 20 молочної продукції має польське походження в Україні. Можливо, не тільки це. Мабуть, треба було би вже припинити споживання цієї молочної продукції.
Owszem, Polska zabezpiecza tyły, owszem, Polska dobrze traktowała uchodźców, owszem, Polska opiekuje się ukraińskimi kobietami i dziećmi, no ale nie ma miękkiej gry. Konfederacja orientuje się na Moskwę, no i tam to się już nie liczy.
Хоча дуже прикро, адже Польща – це наш надійний тил, була до останнього часу. Поляки дуже добре поставилися до українських біженців, до наших жінок і дітей. Поляки дуже багато допомагали, але бачите, оця от конфедерація і ті, хто орієнтуються на Московію, ця от невеличка кількість цього польського суспільства може переламувати позицію більшості і навіть позицію уряду. Це те, про що я говорив, що зараз меншості мають величезні можливості і величезну владу.
A teraz przechodząc do sedna. Otóż ukraiński rząd według Korczyńskiego powinien walczyć z Konfederacją w sposób niekonwencjonalny. On żałuje, że dotąd tego nie zrobiono. Jednocześnie rozumie, że na akcje takie, jakie są przeprowadzane na terytorium Rosji, jest jeszcze za wcześnie.
Ну, боротися цими треба було би якимись, скажімо, неконвенційними засобами, але поки що, на жаль, Україна не може собі дозволити працювати в Польщі так, як вона працює в середині Російської Федерації.
Owszem, to jest tylko starszy pan, który nie ma realnego przełożenia na władzę, jednak ma posłuch wśród młodych ludzi, wśród ludzi zradykalizowanych. O tym, dlaczego to jest takie ważne, to za chwilę. Nie możemy zapominać, że ukraińskie służby prowadzą listę osób do eliminacji. Na tą listę trafiają także Polacy, trafiają cywile. Mamy posła Grzegorza Brauna, mamy drugiego posła, jednocześnie kierowcę, tak, Rafał Mekler. No i teraz trafił polski rolnik. Nasz przyjaciel znalazł się w tarapatach. Hubert Ojdana, bohater, który w ostatnich dniach obnażył całą prawdę o procederze nielegalnego importu z Ukrainy, znalazł się w tarapatach. Otrzymuje ciągłe groźby od Ukraińców i został wpisany na czarną listę SBU. Ogromny apel do służb o pilne zajęcie się sprawą. Jeżeli ktoś może pomóc w tej kwestii, to prosimy o kontakt. Nie możemy pozwolić, żeby w naszym kraju nasi rodacy byli ścigani za pokazywanie prawdy. I o tym, że problem jest bardzo poważny, świadczy errata tego wpisu. Aktualizacja. Hubert Ojdana przekazał nam, że został objęty państwową ochroną. Medyk frontowy, który aktualnie operuje na Ukrainie, podczas wywiadu dla Radia Z przypomina, że Kyryło Budanow całkiem niedawno ogłosił, że rozbudowuje siatkę wywiadowczą o oddziały kinetyczne.
Szef wywiadu wojskowego Budanow Który też tworzy swoje oddziały.
Którego żona ostatnio zmarła, tak? Jeśli dobrze pamiętam, w zamachu.
W zamachu, dokładnie, który do tego będzie miał jeszcze mocną osobistą motywację, do tego, by się mścić na narodzie rosyjskim za to, co się stało. I szef wywiadu wojskowego rozbudowuje też swoje oddziały kinetyczne. To już nie są tylko i wyłącznie agenci, to są pododdziały, które składają się też z ochotników. Więc on w jakiś sposób, jeżeli będzie chciał, będzie mógł podpalić nie tylko Rosję, ale też podpalić inne miejsca na świecie, jeżeli będzie to z korzyścią dla państwa ukraińskiego.
Oczywiście, operacje sił specjalnych, tak wrzućmy wszystko do jednego worka. Operacje sił specjalnych na terytorium wroga podczas wojny mocno się różnią od tych w trakcie pokoju na terytorium sojusznika, przynajmniej na papierze. Tak więc akcje te nie mogłyby być spektakularne, nie mogłyby być powiązane ze służbami danego kraju, no bo to jest zarzut o terroryzm. No i musiałyby opierać się na całym wachlarzu przypadków, jakichś niefortunnych zdarzeń i innych tajemniczych zajść. By to było takie mrugnięcie okiem, by jedna strona wiedziała, a druga nie mogła udowodnić. Oczywiście ja tego nie mówię, by uspokoić osoby, które są na tej liście, no bo to jest skandal, że państwo operuje takimi metodami. No ale cóż zrobić? No i to tyle ode mnie. Jeżeli Wam mało, zapraszam Was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może Was coś zainteresuje, może Was coś ominęło. No i oczywiście zapraszam na kanał z giereczkami. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, a pamiętajcie, że każdy z Was jest realnym wsparciem. Wystarczy być, no wystarczy pamiętać. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.